Cześć mistrze, z tej strony Karolek, a dzisiaj rzeczy, przez które powiecie what the fuck. Rzeczy, przez które powiesz WTF. Także zostaw łapeczkę w górę. Nie mów what the fuck, tylko strzelaj łapeczkę. Albo i dwie. Albo zejdź i napisz komentarz WTF. Albo hashtag WTF. Rób co chcesz i oglądaj. Okej, zerwałem z moim chłopakiem wczoraj, po czym przyszedł do mojej łazienki i zabrał mi kibel. Jak rozstawać się w taki sposób? To jest kompletnie niedorzeczne. Tutaj mamy ciało skremowanego tysiącletniego Buddy i tak wygląda w środku. Co? Normalnie dalej się tam znajduje, nic nie zwegetowało i tak dalej. Sekretne nagrywanie pod stołem, czyli na przykład jesteś w szkole i chcesz uchwycić coś, co się dzieje, a nie ma oczywiście pozwolenia na nagrywanie, no musisz to zrobić sekretnie, wiadomo. To się działo w Rzymie. Tyle ptaków w jednym miejscu się zleciało. Może były jakieś promocje w Lidlu, na chleb chciały trochę pojeść, czy coś tam z tych rzeczy. Brałem prysznic i nagle zobaczyłem tego nietoperza, który... To on jest winien 2020 rokowi. Było się z nim nie kąpać, byłby spokój. Mój tata i kompania zainstalowali mi płot. No i to nie działa tak, jak powinno. No nawet nie wygląda jak powinno, także powinno być to zrobione jakoś pod skosem ładnie docięte. Oregon płonie, a oni sobie spokojnie grają w golfa. Piękne zdjęcie podsumowujące to, co działo się kiedyś w Stanach Zjednoczonych, kiedy były te takie mocne pożary. A tutaj mój przyjaciel w Brazylii musiał zakończyć rozmowę, ponieważ usłyszano strzały i ja w to nie wierzyłem, więc wysłał mi zdjęcie tego wszystkiego. Także było jakieś włamanie do autobusu, coś tam się działo, a on jeszcze wysłał selfie, że coś tam jednak się dzieje. A tutaj mamy masę trumien. O kurcze. Trumny wypłynęły spod ziemi podczas powodzi. No what the fuck! A ja zapraszam was, mistrza, do sklepu z rewelacyjnymi i profesjonalnymi biurkami dla graczy. Chcesz grać jak profesjonalista albo potrzebujesz idealnego biurka do zdalnej nauki czy pracy? Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Wpadajcie na www.ultradesk.pl. A my wracamy do odcinka. Może spróbuj nie powiedzieć what the fuck. Co tutaj się działo? 2 dni temu był taki sztorm w Hongkongu, że jakaś skała wpierdzieliła się w balustradę, w barierki. No takie rzeczy też się dzieją. A tutaj mamy miliony czerwonych mrówek, ognistych mrówek pływające na jakimś bagnie i tak dalej. Co się stało z tymi mrówkami? Nie mamy kompletnie pojęcia. Może zalało im ich mrówcze domki. A tutaj mamy jakiegoś debila, który przykleił kawałek nożyka do tapet do tego, czyli jak ktoś miał łapać za to, miał sobie zrobić krzywdę. Boże święty, ludzie są porąbani, o co tu chodzi? Weszłem na strych pewnego dnia i zobaczyłem te manekiny plus tego dzieciaka. O co chodzi? To może być mega creepy. Babciu, dlaczego to zrobiłeś? A tutaj opuszczona maska, to wygląda jak, to jest gniazdo prawdopodobnie szerszeni, mi się wydaje. Ale przy okazji to wszystko utworzyło maskę pewnego człowieka, jakby opuszczoną, bo abandoned, jako opuszczona. No w każdym razie w którymś miejscu znaleźli taką maskę, szerszenie sobie gdzieś tam żyły i tak dalej. A tutaj fake skyline w Hongkongu, czyli można stworzyć sztuczne płótno, zrobić sobie zdjęcie i że akurat jesteś w Hongkongu, wiesz, możesz trochę oszukać, no tak to mniej więcej działa. A tutaj mamy, moi drodzy, niedźwiedzia w Lamborghini, no i można, Rosja to jest stan umysłu, a jeżeli to nie jest w Rosji, to nie jest w Rosji, to jest gdzieś prawdopodobnie w Stanach, więc kto wozi niedźwiedzia w Lamborghini? Mega śmieszna sprawa.
This fog dome. O, gdzieś w Walii zostało uchwycone coś takiego, czyli taka kopuła, mglista kopuła się utworzyła. Ciekawa sprawa. Tutaj gościu, który jechał gdzieś na autostradzie z prędkością 80 mil na godzinę i złapał miliony komarów, które akurat przelatywały, żeby coś tam sobie podjeść, na przykład krwi swoich ofiar, nie wiem, może kozy, cokolwiek. Dobra, tutaj mamy gościa, który chciał wynająć kampera z domkiem, a i pewnie przy wynajmowaniu go usłyszał, no przecież o to panu chodziło, a tak naprawdę nie o to chodziło, to miał być kamper, mały kamper. A tutaj mój przyjaciel kupił nowy dom i pokazał mi, co znalazł na podłodze. Tutaj ktoś zlał się pod siebie albo leżał kupę lat tego, bo może coś ktoś w tym domu, wiecie, o co chodzi. A tutaj, no, jakby mamy tornado po prawej, więc skręcaj w lewo i uciekaj. What the fuck, trzeba naprawdę uciekać stąd jak najszybciej. Tutaj mamy, katastrofa się zbliża, ponieważ gościu coś tankuje, ale prawdopodobnie z odpalonym samochodem, no coś tu może się wydarzyć. Linia wysokiego napięcia, albo pewnie zostawił samochód, który tam zaraz pojedzie. O nie, w 2016 roku ktoś wbił sobie taką wszywkę prawdopodobnie gdzieś u siebie w biurze, jak pracował. No i do teraz ma ją pod skórą, więc tyle lat gdzieś tam ona się znajduje. No i żyje razem sobie z tym człowiekiem. No what the fuck, czemu tego nie wyciągnął? A tutaj mamy dostarczanie lodówki w Nepalu. No, cóż rzec, mam nadzieję, że nie mieszka na czwartym piętrze, bo nie dość, że szedł pod górkę, to jeszcze ten... A tutaj urosło coś w środku butelki. W soku pomarańczowym w opuszczonym gabinecie gdzieś, czyli jakaś marchewka pobierała soki czy cokolwiek innego i sobie tam urosła. No i babcia nie była na czas na tym moście, więc babciu, niestety musisz teraz zaczekać, trzymać się przede wszystkim. Czy oni mogli to w jakiś sposób zatrzymać swoją drogą, żeby ta babcia mogła spokojnie zejść? I tutaj mamy jacuzzi w parku dla dzieci. Dobrze, nie wnikam, jeżeli bawisz się w porządku, jest specjalnie dla ciebie, odpoczywaj, odprężaj się, było dość głębokie, nalane wodą, więc fajnie. Jak to jest w ogóle możliwe? O co tam chodzi? Ktoś zaparkował tam samochodem! Jak? Albo go złożył. Wydaje mi się, że mogła być taka sytuacja, że go składał na miejscu. A tutaj życie w 60-kwadratowym apartamencie w Hongkongu, 60 square, czyli no ile takie mieszkanie może mieć? Około 4 metrów kwadratowych, no i ty tam mieszkasz. Apartament w Hongkongu, jak bystrze nazwane. A tutaj mamy błyskawicę, która uderzyła w wędkę. Jak? I tak wygląda ta wędka po uderzeniu błyskawicy w nią. Ciężka sprawa. O, Carbonize, okej, czyli mamy zamrożonego lisa, który w tym miejscu został. Co on tu robi przede wszystkim, dlaczego jest zamrożony? To nie wygląda dobrze. O nie. No fajnie. O! Nienawidzę takich pająków i on znalazł się w takim miejscu. To jest prawdopodobnie kątnik jadowito-pospolity, aż mnie wszystko zatrzęsło. Nowy król Tajlandii. Okej, czyli tak się ubrał, tak wygląda. Trzeba mu otworzyć drzwi, zabrać go Mercedesem. Panie królu Tajlandii, jest dobrze. Basen zrobiony na zewnątrz balkonu. Świetna sprawa, polecam serdecznie. Nie robiłem, ale spróbuję. Jeżeli będzie pod tym filmem 30 tysięcy łapeczek, próbuję zrobić basen na balkonie. Panie Karaluchu, on dostał cały posiłek, możesz spokojnie sobie skonsumować. Dalej gdzieś tam w podświadomości myślę o tym pająku, którego widziałem wcześniej. Także to jest bardzo niedobre. A tutaj, o nie! Ktoś na diabelskim młynie i to jeszcze tam się zapaliło. Czy ktoś był z fajurą w środku? Bardzo zła informacja dla tej osoby, która znajdowała się na samej górze. A tutaj to jest przerobiony tir.
O <laughs> co tutaj chodziło? To jest przerobiony ten Smart, nie Aixam, tylko Smart na tira. W sensie sam przód, jak jechał z przodu, to wygląda prawdopodobnie jak tir. A tutaj Freddy Krueger, który próbuje wjechać na autostradę albo odebrać listy. Ja cię kręcę. No można się nieźle obsrać. Albo jechał na jakiś bal przebierańców, albo nie mam pojęcia, co się stało z wodą. O, zamarzła pod spodem w piwnicy. Na takiej wysokości gdzieś tam, czyli cała piwnica zalana wodą zamarzła. A tutaj ludzie wracają do szkoły. Nie no, nie wierzę, że ktoś takie wyprodukował piórniki. Naprawdę? Długopisiana orgia? Dzisiaj w nocy zapraszamy wszystkie długopisy do środka. To jest ustawione, bo widać dwa i prawdopodobnie jest inna czcionka tych dwóch, także to jest ustawione specjalnie dane tutaj. O, przechadzałem się gdzieś ten i znalazłem to. Ja pierdyle. Te karaluchy zrobiły sobie, rozumiem, tutaj całkiem niezłą imprezę, albo ktoś był taki, rozumiecie, psychopata, jakiś tam psychopata. O, po powodzi parkiet w szkole. No i można normalnie tutaj teraz jeździć na dyskorolkach, zawsze trzeba to jakoś wykorzystać. I to w gimnazjum, teraz już nie ma gimnazjów, nie? W sensie jakby z samej nazwy są podstawówka sześcioklasowa, ośmioklasowa, przepraszam. Jezus Maria, jak to się pozmieniało. A tutaj mamy kogoś, kto był tak głodny, że postanowił zatankować, ale już nie wyciągnął tego podczas dyspozytora, podczas tankowania, tylko podjechał od razu do McDonalda z wyrwanym tym ze stacji benzynowej. Słabo. Studio apartament, czyli możesz siedzieć, robić lekcje, zmywać naczynia, gotować i się kąpać w jednym, czyli również 5 metrów kwadratowych specjalnie dla ciebie. Tutaj, o Jezu, zasnąłem w wannie i moje palce stały się mózgami. Brak ci mózgu? Spokojnie, twoje palce mają więcej mózgów niż myślisz, także chyba jest dobrze. I moi drodzy, to tyle! Mam nadzieję, że w tym odcinku powiedziałeś what the fuck, bo to być może i mogło się zdarzyć. Ja powiedziałem ze 3 razy, bo naprawdę w niektóre rzeczy ciężko mi było uwierzyć. Także zostawcie łapeczkę w górę, hashtag what the fuck, jeżeli chcecie tego więcej na kanale. No i moi drodzy, zapraszam na kolejne odcinki już niebawem, bo odcinki praktycznie dodaję codziennie. Była faktycznie chwilowa przerwa. A, i jeszcze śledźcie, bo live'y będą od 10 pojawiały się niedługo na kanale, także oglądajcie, śledźcie kanał i to tyle. Oj, prawie wylałem wodę. To już znak, żeby kończyć. What the fuck. Mistrzowskie okienko, na razie.